Siema mordeczki, dzisiaj wybieramy się do Bolesławca na skatepark. Niestety bez Maksia. <laughs> No ta, no niestety musisz zostać, gościu. No, Maksiu w ogóle z, założył sobie sam Instagrama <laughs> i nazywa się Guwerek B M X. Jak się, Maksiu, nazywasz? Guwerek B M X na Instagramie, więc możecie wpaść, zaobserwować. Więc lecimy do Bolesławca na skatepark do ziomeczka na podwórku prywatny, do Tomeczka takiego. I zobaczycie, co będzie dalej. Co się stanie, co się wydarzy. Może coś, ten, teges. Gościu! Czemu ty raczkujesz? Wstawaj! Wstawaj! Wstań! Bolid Maksia leży. Ja to nie wiem, o co ci chodzi. No sznurówki! Ej, puszczaj, dziadu! Co ty? Co ty wyprawiasz? Co ty wyprawiasz? Dobra, lecimy. Kupiłem sobie w ogóle nową furkę. <laughs> jeden cztery diesel, Fordzik, jest git. Teraz można w tripy latać. No, trochę zmienione. Pakowani. Mam Forda, bo ze mnie dobra morda. Jest trasa. Godzinę, pięćdziesiąt siedem kilometrów. Damy rady w pół. <laughs> Pan Tomasz jest ze mną. <laughs> Tutaj gdzieś jest insta- Instagram pana Tomasza. Obok pana Tomasza. A tutaj jest miejscóweczka. Nawet chłop ma gąbki. Tu sobie ogarnął zjeździk, wybitkę, gąbeczki. A tu coś nie działa. <laughs> Tu remonty są, tak? Okej. Wymiana. Jest jumpboxik. Jest wall. Stepup. Wszystko. Sztos. Fajnie takie coś przed domem mieć. <laughs> Wymieniałeś już sklejki jakieś tu?
Łatki robiłem tylko.
A, czyli dziurki tylko się robią. O, tej poręczy kiedyś nie było. <laughs> Można było wypaść.
Z drugiej strony nadal nie ma.
Aha, tam są te w choinki się leci. Gitara. <laughs> Czajcie, jaki ten step jest stromy. Jaki ma kąt. Jest sztos. Uuu. Jeszcze raz. <laughs> To robisz whipa, później ja też muszę zrobić. <laughs> Mission Impossible. Wow. Co to się stanęło?
Chłopie, wiatr do tyłu mnie cofnął.
<laughs> Wszystko przez wiater. Just do it! Próba numer trzy chyba, tak?
Jadę to?
Dawaj. Wow! Ty, ale nie dwa! <laughs> Jeden miał być. <laughs>
Co jest?
Iu! Masz go!
Nie, jest trochę do manu.
<laughs> Teraz moja kolej. Tu się naprawdę strasznie whipy robi. Nie. <laughs> Ja się wkleiłem. Wow. To nie mogę. Yeah. Mamy to. <laughs> Co teraz robimy na stepie?
Czekaj.
Dawaj misję. Czego nie robiłeś?
Trójeczka.
Trójki robiłeś chyba, czy nie?
Chociaż, ale dawno było.
To pierw po trójce, później z barem.
Uuu.
<laughs> Go.
<laughs>
<laughs> Dawaj, pierwszy. O, flatował boks.
Flacior.
Pierw zwykła trója, nie? Nie wiem, jak on leci to fopo. Ale jak ja lecę, to nie widzę. Nie widzę. No. Uuu. Nice.
Do manu.
Jak ja leciałem, to znaczy chciałem tu lecieć fopo, to jak tu się najeżdża, to nie widać, gdzie się trzeba wkleić. To jest tak stromo. Czyli lecisz na ślepo praktycznie. <laughs> Jest ciężko. Nie wiem, jak on to robi, już se wyczuł. Jo, ale ładny z nosem. Ładnie to było.
Flatspin.
Flat spin, no. <laughs> Ja już zrobiłem. <laughs> Dasz rady teraz. Wow, o nie.
Uuu.
Chłopie, żyjesz? Już myślałem, że choinki będą zaliczane. O Boże.
To nie misja na dzisiaj.
<laughs> O nie. I nie wybitka. <laughs> Ciekawi mnie, czy szłoby z tego fronta zrobić. <laughs> Trzeba będzie sprawdzić chyba.
No fajnie wybija.
<laughs> Ale to jest fajne, czekaj. Czekaj. Wleć na górę. I teraz z powrotem. <laughs> Iu. Iu. Dokąd to sięga? Do uda. Ile to ma z metr? Nie no, pół metra w górę?
siedemdziesiąt.
<laughs> siedemdziesiąt centów. Spoko. Uh. Dobra, wpadłem na głupi pomysł, a mianowicie bierzemy to małe wybicie, kładziemy je tu, przesuwamy folię i próbuję fronta w gąbki z malutkiego wybicia. Jak będzie ładnie, to zrobię na trawkę. A jak zrobię trzy pod rząd fronty ładne z tego wybicia, to robię na trawę, na twardo. Tak i mam irokeza. Dominika mnie ścinała, jak ktoś Instagrama ogląda. To widział live'a. To było straszne. Będziesz walił wiadro? <laughs> Linii front. Wydaje mi się, że za wolno jechałem.
No troszeczkę, ale fajnie siadło.
Dziwnie się to robi i mam wszędzie piach. <laughs> W oczach wszędzie nic nie widzę. Ale próba była. <laughs> Próbujesz coś?
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, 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 nie. Śmiesznie z takiego małego. Małej wybitki. Uff. Sztos. Spróbuję handplanta na wallu. Kiedyś robiłem. Będzie ciężko. Uuu. Nice. Yeah, boy.
Wow.
Nie umiem.
Ale zabrało. Teraz spróbuję sobie coś z nosebonka, czyli takie puknięcie przednim kołem o tą półkę. I później jakiś triczek. Pierw spróbuję z barem, pierw w ogóle spróbuję nosebonka. <laughs> Jak to wygląda w ogóle. Wow! Myślałem, że będę musiał tak, wiesz co, mocniej, mocniej puknąć.
A to delikatnie trzeba, no.
<laughs> A ja jechałem na nosie.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz, ale już widzę.
A tu fajnie się robi ten. Jedziesz, pompujesz quarter? Jakby z, tak, z tej póły się wybijasz tu.
Tak, <laughs> mnie teraz tak, tak nie wybiło teraz.
Jak z bęku.
Dobra. Teraz spróbuję bara.
Yo!
Ale dziwnie. Teraz coś innego może spróbuję jeszcze.
Średnio to widzę.
Dobra. Nosebonk do bara był. Teraz do taila spróbuję. Kończymy ten odcinek u Tomka. Zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się w następnym. Więc obserwujcie kanał i dzwoneczek musi być, pamiętajcie. Tak więc do zobaczenia.
Wpadamy na streety, każdy na zajawce trening. Latamy transfery, typie trzy metry od ziemi. Twoja laska lubi whipy, my wiemy, to ją kręci. Adrenalina skacze, a ziomek na ziemi leży. Taka ekipa, każdy tutaj do skutku katuje. Ja latam na blatach, a na B M X-ie guwer. Jak nie skleję, to próbuję, nie ma, że nie umiem. Mamy chory syf na baniach, a zajawkę w sercu czuję.